Siema mordeczki!
Znaczy,
Ja niestety szóstego <clears throat> jadę se w pizdu.
szóstego właśnie kolega, je, kolega jedzie na wycieczkę.
Chłopak po pierwsze.
Eee, no, nie.
Kurwa mać.
<laughs>
No, jadę sobie na wycieczkę do od szóstego do piętnastego.
Eee, eee, do małża na parę dni.
Do piętnastego, kochanie.
A ja będę. Właśnie, że nie.
Do piętnastego mnie nie wkurwiaj.
Nie przeklinaj.
No mów.
Eee, że kolega właśnie jedzie, czy chłopak, no, jakby to powiedzieć, na parę dni do małża, do piętnastego i go nie będzie.
Puść. Puść. Puść, już będę trzymał. Puść, puść.
Jakby coś, to lajkujcie i komentujcie. Jak wam się ten filmik spodoba, dajcie suba, lajka i komentarz pod tym filmikiem.
Czy chcecie zobaczyć naszego pieska? Jak chcecie, to zaraz wam go pokażę. Nie ma problemu. No. Zobaczcie naszego pieska, bo jeszcze możecie też pytać, co tam z pieskiem.
No właśnie,
Spoko. Ja wam pokażę pieska. O, tu mój piesek. Tutaj się ma na imię. Tutaj patrzcie, jak ta czubka. No, to jest mój właśnie piesek. No i piesek się dobrze czuje na razie. Na razie nie, nie, nie rucha jak dziewczyn. Dobra, wróć. Na razie nie wychodzi na dwór, bo siostra powiedziała, że sobie wyjdzie. Czy moja Pipi coś powie jeszcze, czy już skończyła swoje przed, przedmówki?
em, akurat,
Chodź tam.
akurat <laughs> sobie przeglądam, bo ja też nieraz robię
Challenge.
challenge i ogólnie robię lajki, a live'y i w ogóle. Mam też Instagrama i możecie mnie znaleźć na Instagramie pod imieniem cztery cyfry i moje imię.
Mhm.
I akurat jak coś,
Powiedz jakie, kurwa, bo jak ci znajdą? Agata wystarczy by wpisać.
to nie, ja mam inaczej teraz.
Jak masz?
Zaraz pokażę na Instagramie, żeby mnie znaleźli. Mm.
Patrz do widzów, a nie kurwa gdzieś tam.
Właśnie szukam, zaraz znajdę mojego Instagrama i zaraz wam podam. Mm. Na Instagramie zaraz podam wam. Mam Agati, Agati
Agata chyba, co?
cztery osiem cztery dwa. To jest mój Instagram, jakby coś to lajkujcie, komentujcie i szukajcie mnie pod tym i, Instagramem. Hej! Jakby coś. Będę czekać. Heja! Trzymajcie się.
Na razie, mordeczki, do następnego lajku i
Miłego wieczoru! Miłego popołudnia.
i i Krzysiu Bohun się kłania.
Trochę deszczowego, ale jest fajnie.
Do zobaczenia, pa.